Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki Rajski ogród pana Ernesta Hemingwaya. Premiera była siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego i jak widzicie, kluczowe wydawnictwo Marginesy przysłało mi książkę do recenzji. I na początku zaczniemy od cytatu. O czym myślisz? Spytała dziewczyna. O niczym. Musisz o czymś myśleć. Tylko czuję. Co? Szczęście. A ja jestem głodna. Myślisz, że to normalne? Że gdy człowiek się kocha, to potem tak głodnieje? Gdy kocha kogoś. Słuchajcie, cała opowieść składa się tutaj z czterech ksiąg i każda z nich ukazuje życie pewnej pary i dalsze obcowanie ze sobą, jednak każda z nich kończy tam tak jakby pewien etap. Ich zachowania oraz poglądy to często rozmowy o życiu i świecie. Rozmawiają w sposób prosty, żadne z nich nie wygląda na specjalnie inteligentnego, jednak korzystają z każdej nadarzającej się sytuacji, żeby poznać zdanie tej drugiej osoby. A później oczywiście odpowiedzieć, może nawet bardziej powiedzieć wtedy swoje własne. Niespodziewanie w ich życiu pojawia się jednak pewna kobieta. No, burzy nieco ich świat, jednak czy na pewno wniesie do ich życia tylko zamęt? Powiem Wam, że co nowa powieść autora to zaskakuje nas wciąż to nowymi rzeczami, ale z tych wszystkich dzieł, co już czytałam, to jest jedna rzecz, która nigdy się tu nie zmienia. Mianowicie alkohol, hulanki oraz intymne zbliżenia. Wiecie, jakby chciał tym sposobem podkreślić swoją osobowość, że zauważa tych prostych ludzi i bogaczy, którzy myślą, że za pieniądze mogą gardzić innymi. Jest tu też wzmianka o samorozwoju, o dojrzałości nie tylko emocjonalnej, ale i duchowej, która powoduje, że osoba nie chce wykonywać czyichś zachcianek, ale sama zauważa swoje potrzeby i pragnie również, żeby one też zostały tutaj zaspokojone. Napisana jest niby lekko, ale bardziej pod kierunek filozoficzny. Urywane wątki w momencie, kiedy sami byśmy mogli dopowiedzieć dalsze wydarzenia. Ma ogromny wpływ na czytelnika, bo sugeruje, żeby sam zaczął myśleć. Daje nam przesłanie na tacy i otwiera drogę do samoakceptacji. Pokazuje, że tylko będąc ze sobą w zgodzie, możemy być w pełni szczęśliwi i żadne pieniądze nam tego nie zapewnią. Jednak jeśli ktoś szuka zwyczajnej opowieści, książki, wiecie, potrzebnej tylko jako relaks, no to wszystkie pozycje autora po prostu mu się nie spodobają. No bo najbardziej zrozumieją je ludzie o twórczej duszy, szukający prawdy w słowie, a nie zachowaniu większości, którzy działają na, wiecie, tak zwanym autopilocie. Powiem Wam, że mi się naprawdę podobają. Ja doceniam jego pióro coraz bardziej. Mam jeszcze jedną w domu do przeczytania. Czy ją wezmę teraz, to nie jestem pewna, gdyż jest no dwa i pół raza grubsza od tej, więc trochę mi czasu to zajmie przeczytanie. Jak nie wiem, czy widzieliście na filmiku na Instagramie, czy tam na rolce. Pokazywałam właśnie, moja córka się mega śmieje, jak mówi Hemingway.
Tyle razy ją uczyłam, najpierw było Hemingway, Hemingway. I już za którymś tam setnym razem, jak powiedziała Hemingway, no to mówię wow. I nagrywam i znowu się pomyliła. <laughs> I tak się za każdym razem śmiejemy. Ale no, jak ona widzi tą okładkę, to mówi, mama już teraz Hemingway. <laughs> I ja mówię tak, będziesz teraz myślała, jak czytasz. I ja mówię tak, przy tych książkach się myśli, jak się czyta. <laughs> Mają prawdy życiowe, pięknie wydane. Lubię w ogóle takie zakładeczki, jak się tutaj pojawiają, że wiecie, możecie pyk, pyk. Bo często bywa tak, że moje kochane dzieciaczki to oczywiście, o, włożę zakładkę, mama, co to jest? Pyk. No i klękajcie narody w tym momencie, jak takie coś widzę. A kiedy macie to, nawet bym powiedziała, że to jest bardziej kolekcjonerskie wydanie, bo wcześniejsze też były ciekawe, ale powiem Wam, że jakoś tak bardzo zwyczajne. A teraz widać, że to jest jakaś tam specjalna ich edycja. Także warto mieć te książki, ale mówię Wam, picie, palenie i, i coś jeszcze na P. W tych książkach się po prostu nie zmienia, ale za pomocą tych wszystkich trzech rzeczy pokazuje nam prawdy życiowe bogatych i biednych, które my będąc bogaci albo my będąc biedni u innych, tego nie dostrzegamy. Także za to mega wielki plus i pokłon. Ponadczasowa. Pan Ernest Hemingway. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.